Witam Państwa bardzo serdecznie na warsztatach. Dzisiaj będziemy wykonywać choinkę. W związku z tym, że zbliżają się niebawem święta Bożego Narodzenia, chciałabym przygotować kilka propozycji dla Państwa. Jak wiecie Państwo, nie możemy się spotkać na żywo, dlatego postanowiliśmy przygotować warsztaty online. Więc zaczynamy. Do wykonania choinki będziemy potrzebować małą doniczkę bądź większą, tak? W zależności od tego, kto jak dużą chce mieć choinkę. Następnie potrzebujemy styropianowy stożek, będzie to imitacja naszego drzewka. Do tego najzwyklejszy patyk, naturalny patyk, tak? Gąbkę florystyczną, ale do kompozycji, do kwiatów suchych. Ozdoby według własnego uznania. Ja przygotowałam dla Państwa koraliki różnego rodzaju, tak? Miniaturowe bombki styropianowe, gwiazdki również do ozdabiania. Aby móc naszą choinkę wykonać, okleić stożek, potrzebujemy do tego naturalnego mchu. Jest to mech preparowany. Taki mech możemy kupić w kwiaciarniach. Tak? Będziemy również potrzebowali śniegu, suchego śniegu. Zobaczycie Państwo, jak ładnie wypełni nam całą pracę. Aby wszystkie elementy ze sobą były połączone, użyjemy do tego kleju introligatorskiego. Bez znaczenia, jaka firma, najważniejsze, aby był to klej introligatorski. Drodzy Państwo, zaczynamy. Ja swoją choinkę wykonam w mniejszej donicy. Do tego przygotuję na odpowiedni wymiar gąbkę florystyczną. Przypominam, iż gąbka florystyczna powinna być sucha. Mokra gąbka służy do układania kompozycji żywych kwiatów. Tak? Sprawdzamy, jeszcze jest ta gąbka za duża.
Dobrze. Myślę, że jest ok. Następnie nie powiedziałam Państwu jeszcze oczywiście o kleju na gorąco, tak, który pozwoli nam skleić gąbkę florystyczną z naszą donicą. No dobrze, w takim razie zaczynamy. Klej na gorąco wyciskamy na naszą gąbkę florystyczną, by móc ją przymocować do naszej donicy. Proszę kleju nie żałować, ponieważ musi ona być dobrze przyklejona. Mamy wystarczającą ilość kleju i teraz wkładamy naszą gąbkę do doniczki, na, dociskając tak, aby była przymocowana. Proszę zobaczyć, gąbka nasza jest już w donicy. Zostawię sobie rzeczy, aby nam nie przeszkadzały. Dobrze. Jeśli mamy już wykonaną donicę z gąbką, następnie potrzebujemy naszej choinki styropianowej, naszego stożka. Aby przymocować nasz, nasz kijek, potrzebujemy wydrążenia w choince, w stożku miejsca do włożenia, do włożenia naszego kija, tak? Aby to nasz, nasza była łodyga choinki. Wkładamy tak mocno, tak daleko, aby było to stabilne. Jeśli nam się to nie uda, możemy przykleić to klejem. Tylko drodzy Państwo, proszę pamiętać, że klej na gorąco topi styropian, tak? Ale jeśli użyjemy go w bardzo szybkim czasie, wkładając, mocując nasz kij, tak, i chwilę przytrzymując, zaraz się to sklei. Jeszcze możemy sobie tutaj trochę kleju w górną warstwę, tak, proszę zobaczyć, górną warstwę użyć i chwilę czekamy do wyschnięcia naszego kleju.
Dobrze. Po wykonaniu, po przymocowaniu naszego, naszego kija tak do choinki styropianowej, do stożka styropianowego, możemy oklejać mchem nasz stożek. Do tego będziemy potrzebowały, potrze-, będziemy potrzebowali kleju introligatorskiego, tak? Możemy sobie użyć do tego za pomocą pędzla. Chwilę musi mi to zająć. No, to nic. Nie mamy akurat pędzla. To nic. Ja przygotuję to palcem. Tak? Wysmarować należy dokładnie klejem introligatorskim naszą choinkę. Nie żałują, nie żałujemy kleju, aby nasz mech był dokładnie przymocowany. Możemy to zrobić, możemy to wykonać partiami, tak? Najpierw wysmarować naszą choinkę u góry, a następnie dół choinki. Już choinka, stożek został przymocowany i nam się nie odklei. Jak widzicie, można też użyć do smarowania dłoni, tak? Jeśli nie mamy pod ręką żadnego pędzla, to nic nie stoi na przeszkodzie, aby było to wykonane palcem. Dobrze. Jeszcze proszę zwrócić uwagę, że od dołu, tak, też musimy wysmarować dokładnie klejem. Przypominam, nie żałujemy kleju, aby to dobrze było przymocowane. No dobrze, drodzy Państwo, mamy już przygotowaną naszą choinkę, wysmarowaną klejem introligatorskim, dokładnie z każdej strony, jak widzicie, tak? Następnie Bierzemy mech. Ja tutaj mam już przygotowany. Proszę zobaczyć. Odłożę sobie na chwilę moją choinkę, mój stożek, po to, by rozłożyć nasz mech. Tak? Nie może być za gruba warstwa, ponieważ ten mech może się nam po prostu nie trzymać. Tak? Przygotowujemy najpierw nasz mech. Powinien być on taki spłaszczony, tak? Aby móc to przyklejać. I cienka warstwa, ale też nie tak cienka, aby nie było prześwitów. Dobrze. Myślę, że wystarczy. I zaczynamy oklejanie naszego stożka, naszej choinki. Proszę zobaczyć, bierzemy nasz kawałek mchu i przyklejamy. I przyklejamy do choinki, tak równomiernie, starannie, pamiętając o tym, żeby nie było widać styropianowej choinki i kleju, aby każdy, każda część choinki była oklejona dokładnie. Delikatnie przygniatamy ten nasz mech i następnie dalej warstwami układamy. Widzicie, ja mam za, za dużo mchu, za gruba warstwa i nam się to nie trzyma, tak? Ale już myślę, że uda nam się coś z tego zrobić. Tak? Proszę zobaczyć. I przykładamy. Dokładnie, starannie. W takich pracach ręcznych nie ma pośpiechu, ponieważ wszystko musi być starannie wykonane. Cały czas pracujemy nad naszą choinką, zwracając uwagę na puste miejsca. Tak? Nie jest to łatwe, ponieważ klejem, klej nam się czepia do rąk, ale myślę, że poradzicie sobie Państwo z wykonaniem takiej choinki bez problemu.
małe elementy, małe płaty naszego mchu. Co jakiś czas proszę delikatnie przycisnąć nasz mech do choinki. Tak? Jeszcze tutaj widzę, że mamy puste miejsce, więc przygniatamy. Dobrze. I teraz zbliżamy się ku górze. Jak widzicie, nasza choinka będzie taka strzępiasta, tak? Nie musi być przytwierdzona dokładnie do naszego styropianu, do naszego stożka. Cały czas naokoło oklejamy naszą choinkę mchem, pamiętając o tym, aby to przygniatać. Jeśli zauważymy, że mamy za małą ilość kleju, możemy w międzyczasie ten klej dosmarować w te miejsce, gdzie jeszcze nie mamy mchu, prawda? I zaczynamy dalej oklejanie naszej choinki. Im więcej jest kleju, tym łatwiej jest przymocować mech do styropianu. Jest to dość pracochłonne, wymaga to skupienia, ale też wydaje mi się, że efektowne. Rękodzieło zawsze było takie, wydaje mi się, popularne i nietuzinkowe. Ja zbliżę się już ku końcowi.
Został nam stożek. U góry musimy prawidłowo wyformować też górę, tak, żeby nasza choinka przypominała jednak ten stożek po przymocowaniu mchu. Po przymocowaniu mchu. Cały czas pracujemy nad przyklejaniem mchu i przygniatamy. Się klej mocuje do palców. O tak. Proszę zobaczyć. Tak wykonana choinka, już ja tylko uprzątnę elementy już nam niepotrzebne. By móc dalej pokazywać Państwu kolejny etap naszej pracy. Proszę zobaczyć. Tak wykonana choinka, oklejona, oklejony stożek styropianu wygląda. Następnie naszą choinkę możemy już zamocować do naszej doniczki. Wkładamy naszą choinkę do gąbki florystycznej na wysokość taką, jaką Państwu odpowiada. Proszę zobaczyć. Po przymocowaniu musimy teraz wypełnić miejsce naokoło donicy. Również do tego posłuży na, nam mech. Weźmy ponownie klej introligatorski. Niewielką część mchu wysmarujmy klejem nasz, naszą gąbkę, również nie żałując. Możemy również użyć, drodzy Państwo, kleju na gorąco, tak? Ale myślę, że klej introligatorski równie dobrze sklei dane elementy dla nas, Po wysmarowaniu gąbki, suchej gąbki florystycznej możemy przystąpić do wyklejania naszej, naszego dołu, tak, choinki. Również niewielkimi kawałkami przyklejamy nasz mech. Przyklejamy nasz mech. Nie musi być to dokładnie pod linijkę wykonane, ponieważ nasza praca może być symetryczna, tak? Po wykonaniu, po wykonaniu przyklejeniu mchu możemy przystąpić do dekoracji naszej choinki. Proszę zobaczyć dokładnie, widzę, że tutaj jeszcze widać naszą bombkę florystyczną, więc dokładnie staramy się zapełnić puste miejsce widoczne, tak? Gdzie jest widoczna bombka. Myślę, że wystarczy. Dobrze. Za chwilę przystąpimy do dekoracji naszej choinki. Do dekoracji choinki będziemy potrzebować, tak jak na wstępie mówiłam, różnego rodzaju ozdób. Ja przygotowałam dzisiaj kolorowe koraliki. Do tego użyję złotych bombeczek, miniaturowych złotych bombek oraz czerwonych, mieniących koralików. Koraliki oraz bombki dobrze przyklejać jest na klej na gorąco. Proszę zwrócić uwagę. Przyklejamy nasze koraliki. Proszę uważać, by nie, by się nie poparzyć, tak? Klej na gorąco, no sama nazwa mówi, że jest gorący, więc staramy się bardzo niewielką ilość kleju nanosić na koraliki i przyklejamy. Możemy również użyć styropianowych gwiazdek. To, czym ozdobią Państwo choinkę, to jest inwencja twórcza Państwa. Ja w sposób taki minimalistyczny ozdabiam tylko koralikami i styropianowymi kul, kulkami i gwiazdkami, tak? Staramy się, proszę zobaczyć, dokładnie ozdabiać naszą choinkę. Użyję teraz, proszę zobaczyć, gwiazdek styropianowych. Tak? I cały czas naokoło, zwracając uwagę, by z każdej strony były przymocowane gwiazdki bądź koraliki, aby nasza choinka nie była jednostronna. I przyklejamy na zmianę. Raz możemy przykleić korale złote, kulki styropianowe, a następnie czerwone koraliki na przemian z kolorowymi gwiazdkami. Za chwilę pokażę Państwu, jak wygląda moja przyozdobiona minimalistycznie choinka. Proszę zobaczyć. Widzimy? Tak? Przyozdobiona choinka. Jeszcze zostało, została mi druga strona ozdabiania. Delikatnie przymocowujemy gwiazdki. To Państwa twórczość i wyobraźnia udekoruje Państwa choinkę. Myślę, że wystarczy mojej choince ozdób. Drodzy Państwo, możemy również, aby nasza donica, dół naszej doniczki nie był tak mocno widoczny, użyć materiału. Bez znaczenia, jaki jest kolor materiału, możemy go użyć do ozdobienia naszej donicy. Za chwilę pokażę Państwu materiał, jaki przygotowałam.
Ja do owinięcia naszej donicy przygotowałam materiał w kratę. Proszę zobaczyć. Materiał w kratę. Odcinam odpowiedni kawałek materiału po to, by osłonić naszą donicę. Jeszcze obetniemy ten tutaj brzeg, żeby było równo. I zabieramy się za osłonięcie naszej choinki. Na tak przygotowany kwadrat stawiamy naszą choinkę. Odcinamy kawałek wstążki po to, by doniczkę naszą powiązać. I następnie łapiemy nasz materiał tak, by osłonić donicę. Tak, by osłonić donicę. Nie musi być to równo, może to być symetrycznie. Następnie przewiązujemy naszą donicę wstążką. Jednej osobie jest to utrudnione, natomiast myślę, że pomocników do wykonania takiej choinki będziecie Państwo mieli wielu, którzy Wam pomogą. Możemy to związać na supeł, możemy też wykonać kokardę. Jeszcze kilka poprawek. Obetniemy, odetniemy za długie nasze frędzle. I tak, proszę zobaczyć, przygotowana choinka może zdobić nasze stoły, tak? Proszę zobaczyć. Tak wygląda nasza choinka. Ozdobiona minimalistycznie z naturalnego, preparowanego mchu. Drodzy Państwo, na dzisiaj skończyliśmy warsztaty wykonywania choinki. Zapraszam Państwa na kolejne warsztaty. Dziękuję za uwagę. Życzę miłego dnia.